Tereska, witam w naszym egipskim apartamencie. Apartamencie? To jest jak nasza stara kawalerka, tylko że z palmą za oknem. Ale widoki to piękne mamy, zobacz, nawet tam morze widać. Bogdan, to jest basen, a nie morze. I pół hotelu w nim siedzi. Ale zobacz, jakie my łóżko duże mamy. Jezus Maria, Bogdan, ten materac jest twardszy niż deski u babki na strychu. Ja sobie kręgosłup na nim w nocy połamię. O, nawet lodówka pełna, zobacz, soki, woda, nawet lokapoka. Boże, nie wierzę, Bogdan, ty zwariowałeś do reszty. Ty widziałeś cennik? 20 dolarsów za butelkę wody. Ty sobie wyobrażasz? To już wolę kranówy się napić i sraki faraońskiej dostać, niż tyle za wodę płacić. Dobrze, że wziąłem trzy paczki stoperanu. Ty słyszysz, Bogdan, te hałasy? Te bachory nad basenem drą się, jakby je ze skóry obdzierali. Przyzwyczaimy się. Bogdan, coś tu po podłodze łazi. Gdzie? No tu, zobacz. Jezusie, to przecież te mrówki faraonki. Ja nie wytrzymam. Teresa, to tylko mrówki, one się bardziej ciebie boją niż ty ich. Tak, a w nocy te małe wywłoki zeżrą mnie w całości.